Cześć wszystkim, jestem Mateusz, a dzisiaj chciałbym Wam przedstawić część hoi, która znajduje się w tym growboxie. Mam przed sobą, jak i również w ręku hoje, które chciałbym Wam dzisiaj przedstawić, zobaczyć, jakie one są piękne, jakie są nowe przyrosty oraz niektóre w ogóle Wam przedstawić, dlatego że zapewne jeszcze ich nie widzieliście u mnie na kanale. Możliwe, że widzieliście je u innych osób, czy jak przeglądaliście Instagrama, czy inne tam platformy i szukaliście swoich wymarzonych roślin, a dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kilka hoi, które przyleciały do mnie mniej więcej w lutym tego roku i zobaczymy, jak one się aklimatyzują i jak one teraz wyglądają. Tutaj w ręku przede mną mamy już pierwszą hoję. Jest to Hoya undulata VN 390. Dokładnie jest to Hoya undulata army. Mam nadzieję, że będzie to widać, ale ta hoja będzie posiadała taki dosyć nietypowy splash, jak na tą odmianę, którą tutaj mam, dlatego że nie wiem dlaczego, ale niektóry ten splash wpada mi trochę w fiolet w przypadku tej sztuki. Dokładnie tej sztuki. Jest ona normalnie już zaaklimatyzowana u mnie w doniczce 11,5 cm sobie rośnie w mchu i widzicie, że tutaj piękny już długi pęd idzie, a pierwsze nowe liście też się pojawiają. O, spójrzcie na to, jak ona cudownie wygląda. Powiem Wam, że hoje undulaty naprawdę bardzo fajnie się aklimatyzują. Jeżeli coś miało z nimi być nie tak, to w większości już było nie tak na samym, samym początku. Także możecie tutaj zauważyć, że ten splash jest na serio cudowny. Nie ma go niesamowicie dużo, tak jak w przypadku innych hoi undulat, bo też są inne odmiany i za chwilę taką zobaczymy, ale ta hoja naprawdę ma cudowny ten splash. To, co mogę Wam powiedzieć, to to, że w porównaniu na przykład z innymi hojami undulatami, to ta nie ma aż tak bardzo mocno pofalowanych brzegów, o dziwo. Ten liść jest nawet tutaj do połowy prosty i później widać, że jest pofalowany. Ten liść, który ma najwięcej splashu, jednak jest najbardziej pofalowany. Hoje undulaty były bardzo, ale to bardzo pożądanymi roślinami na pewno ponad 2 lata temu i wcześniej. Teraz dalej znajdują się osoby, które chciałyby mieć je w kolekcji. Ja Wam powiem, że ja też od zawsze chciałem mieć akurat hoje undulaty w kolekcji i to jakąkolwiek odmianę. Stosunkowo trzymają swoje ceny, bo jakoś nie spadają ich ceny drastycznie, także powiem Wam, że te hoje naprawdę są urokliwe i wydaje mi się, że jakieś sztuki będą pojawiały się w kolejnych miesiącach raczej, ale powiedzmy w kolejnych dostawach, tak najprościej by to ująć. Także to była Hoya undulata army.
I chciałbym Wam teraz przedstawić kolejną undulatę, którą może już tutaj widzicie, dlatego że jest to Hoya undulata silver. Jest to dokładnie VN481, jeżeli ktoś by chciał dokładnie znać, wyszukać ją po kodzie. I co tutaj mogę powiedzieć? I ta Hoya undulata, i ta poprzednia Hoya undulata, można by powiedzieć, bardzo fajnie zniosły podróż. Tutaj widzicie, że ona na paliku musiała być, ma multum korzeni, które tutaj rosną, ale w większości te korzenie, powiem Wam, są u mnie tylko i wyłącznie dlatego, że jest tutaj ekstremalnie wysoka wilgotność, tak. Ona tymi korzeniami również pobiera wodę, na serio. Bo wilgotność tutaj jest bardzo wysoka. Ale to dobrze, bo jeżeli będę chciał ją przeznaczyć do pocięcia, a raczej będę chciał ją przeznaczyć do pocięcia, to będzie ona bardzo szybko później do sprzedaży pójdzie. Jakby na to nie patrzeć. Albo na cięte sadzonki byśmy ją posprzedawali, zobaczymy. Także to jest Hoya undulata silver. To, co możemy zauważyć w przypadku tej hoi, to to, że od razu ona będzie miała jeszcze więcej tego srebrnego. Jeszcze więcej srebra tutaj jest. Fioletowe przebarwienia się też pojawiają, dlatego że jeżeli spojrzelibyśmy na spody liści, to one właśnie są takie piękne, bordowo-fioletowawe, bardziej pod bordo mi to podchodzi. Spójrzcie na to, jak ona cudownie wygląda, jak ona dużo splaszu ma. No. Jest to też na serio bardzo fajna hoja. Od razu mogę Wam powiedzieć, że hoje undulaty bardzo fajnie i szybko się u mnie aklimatyzowały. Także jeżeli tylko dalej będzie popyt, bo mam trochę hoi undulat, które będą przeznaczone do sprzedania, to dalej będzie można je importować. Czy też można by pomyśleć, czy by przypadkiem ich nie dać na import specjalny lub na przedsprzedaż, coś w ten deseń, ale do tego czasu jeszcze długa droga. Na razie pomyślmy o tym, co tutaj wokół nas jest, co możemy tutaj zrobić z tymi roślinami. Oraz bardzo szybko się aklimatyzowały, jak na ogólnie hoje i nie zrzucają multumu liści. Dlatego, że w przypadku aklimatyzacji hoi, to co mogę Wam powiedzieć, to to, że one zrzucają liście, to jest prawie że norma. Prawie że norma, żeby importowane rośliny, szczególnie hoje, które mają ten system korzeniowy drobny, bardzo dobrze zniosły podróż, no ciężko jest. Także jeżeli one nie zrzucają multumu liści, a gdzie multum, to myślę, że tak jak zrzucają już około 20% liści, to dla mnie to jest dużo, no to by było ciężko wtedy z tymi hojami, ale w przypadku hoi undulaty aż tak mocno nie jest. W przypadku hoi undulaty one sobie dosyć spokojnie zniosły tę podróż. Teraz przed tym jak je wyjąłem gdzieś tam z zakamarków, to powiem Wam, że dopiero wtedy usunąłem jakieś dwa obeschłe liście. A w przypadku jednej to był tylko jeden obeschły liść, także nie ma tutaj nic złego, jeżeli chodzi właśnie o te hoje. Mogę Wam powiedzieć, że one są na serio proste w uprawie. Jak dla mnie są proste w uprawie.
I będą bardzo fajnie teraz cieszyły oko. To co, przejdziemy teraz może do kolejnych hoi, które tutaj mam, bo mam przygotowane jeszcze 4 hoje, w tym jedną hoję, która już była w sprzedaży, ale chcę Wam pokazać, jak czasami wielkie sztuki potrafią wyglądać. I ona między innymi jest tutaj, ale mam jeszcze troszeczkę większą sztukę. No, także do tamtej za chwilę przejdziemy. A teraz spojrzymy na taką bardzo miniaturową hoję o bardzo malutkich listkach. Spójrzcie na to. Jeżeli byśmy poszukali tej hoi, to będzie Hoya species Papua MVN 399. A teraz nie wiem, czy to M powinno tam być. Hoya species Papua. Czyli nie ma ona dokładnej nazwy, nie znamy jej dokładnej nazwy. Wiemy tylko tyle, że pochodzi ona właśnie z Papui Nowej Gwinei. To, co możemy zobaczyć, to to, że jej włoski na liściach są dosyć widoczne. Mam nadzieję, że to teraz będzie widać. Spójrzmy, zobaczmy. Ja się tak ustawię i mam nadzieję, że się wyfokusuję jak najmocniej i będziemy mogli zobaczyć, że tutaj włoski na liściach są widoczne. O. Może tutaj na kolejnych listkach będzie coś widać. Ale tak, jest to dosyć owłosiona hoja o bardzo delikatnych listkach. Same liście nie wyróżniają się bardzo mocno kształtem, ale powiem Wam, że tempo wzrostu jest na serio szybkie. Choć proces aklimatyzacji był dość mocno kłopotliwy, dlatego że w przypadku właśnie tych hoi drobnolistnych aklimatyzacja jest jednym z najgorszych etapów, jakie może, co w przypadku tej hoi będzie ona przechodziła, dlatego że ta hoja na serio, tyle liści, ile ona zrzuciła, to ja nie policzę. W przypadku aklimatyzacji takich bardzo drobnolistnych hoi, to co najlepiej mi się sprawdza, to to, że ja od razu ją tnę może nie na jak najmniejsze kawałki, ale tak, ona musi zostać od razu pocięta i umiejscowiona właśnie w mchu, dlatego że korzeni to tam na serio nie ma co się wtedy doszukiwać. Ciekawe, jak ona w ogóle będzie kwitła, musiałbym gdzieś to kiedyś poszukać, jak ona może w ogóle kwitnąć. W ogóle zauważyliście również, że w przypadku hoi mam bardzo takie żywe podłoże, dlatego że ten mech sphagnum, który tutaj się znajduje, również jest żywy. Zobaczmy, czy mam jeszcze coś o tej hoi zapisane, co chciałbym Wam powiedzieć, ale z tego co widzę, to chyba nie. Jedyne co sobie zapisałem, to to właśnie, że kwiaty są bardzo rzadko spotykane, ale warto na nie czekać. Także miejmy nadzieję, że kiedyś ona nas również zauroczy jakimiś pięknymi kwiatami, ale do tego czasu jeszcze na pewno długa droga. Także w tym momencie przejdźmy sobie do kolejnej hoi. Kolejna hoja, powiem Wam, że też jest cudowna. Zanim Wam pokażę tą hoję, to spójrzcie w ogóle na tą doniczkę. Ile tutaj jest mchu? No bo tutaj mchu to też jest na serio, na serio sporo.
Zobaczcie, jak sobie sphagnum pięknie tutaj rośnie. No. I kolejną hoją, którą chciałbym Wam pokazać, jest to Hoya tsangii variegata. Dokładnie z wariegacją wewnętrzną i ten pęd, ten pęd już jest z mojej uprawy, to jest ten pęd, który ja wyhodowałem, bo wcześniej miała ona taką wariegację, zobaczcie. Bardzo mało jej było widać, a spójrzcie teraz na te najnowsze listki. To jest najnowszy pęd. I teraz mam nadzieję, że się sfokusuje. O. Nie wiem, w którą stronę powinienem pójść, żeby to ładnie pokazać, ale może tak. O. Może tak będzie dobrze. Spójrzcie na to, jaką piękną ona teraz ma wariegację. Bo wcześniej to było takie, no, coś tam jest. Coś tam mogłoby widać. Ale teraz to widać. Teraz to widać, że ona ma na serio cudowną wariegację, także niech ona tylko coraz to lepiej rośnie i zobaczymy, co będzie dalej z tą hoją. Dlatego, że powiem Wam, że hoję Tsangi i Inner Variegaty na serio bardzo dawno chciałem mieć. Zawsze mi się ona marzyła, podobnie jak hoję undulaty, a jak tylko zobaczyłem, że jest taka ładna sztuka dostępna, to nie mogłem jej po prostu nie sprawić, żeby ona jednak do mnie trafiła. Także tak wygląda Hoya Tsangi albo Hoya tsangii Inner Variegata. Także możecie zobaczyć, że ta ciemna zieleń dosyć mocno po podłużnych liściach sobie kontrastuje właśnie z tą wewnętrzną wariegacją. Tak szczerze teraz się zastanawiam, czy wariegacja w przypadku tej hoi będzie mocno zależała od stopnia naświetlenia. Dlatego, że u mnie jest stosunkowo jasno w tym miejscu, gdzie trzymam hoję. Nie jest ciepło, o dziwo, dlatego że stoją sobie na najniższej półce, bo im wyżej to jest, tym cieplej w przypadku growboxów, ale jest na serio jasno. Także możliwe, że to też jakiś delikatny wpływ na tą hoję miało. Tutaj przede mną już została ostatnia hoja, tylko przepraszam, bo mi się przestawiła. I mamy tutaj hoję teraz minutiflorę. To też jest właśnie taka hoja, która ma dosyć drobne listki, jednakże kwiaty będą później ładnie zachwycały tymi baldachimami, jak tylko i wyłącznie one rozkwitną. Widzimy delikatny, ale to na serio bardzo delikatny splash na liściach i mam nadzieję, że jesteście w stanie zaobserwować to, ale te liście hoi mają również strukturę, tak. Jeżeli tutaj się dokładnie przyjrzymy, to powinniśmy zaobserwować to, że mają one pewną strukturę. Widać Może nie tyle unerwienie, co pod światło widać, że coś tam jest, taka minimalna jakby skóra węża, coś w ten deseń. Także nie są to typowo gładkie liście. To też właśnie będzie wyróżniało tą hoję, a to, że będzie ona na serio efektownie oraz długo kwitła, dlatego że z tego, co sobie zapisałem tutaj, to Hoya minutiflora dosyć często będzie kwitła nawet w domowych warunkach. Jeżeli chodzi już o same kwiaty, to to, co sobie właśnie zapisałem, to że są albo one troszeczkę białe, albo bardziej pod krem podchodzące. Także też powinno to na serio cudownie później wyglądać. Tak szczerze, wszystkie hoje, które widzicie, są tylko i wyłącznie posadzone w doniczkach 11,5 cm i w pół. I tak najlepiej mi się one aklimatyzowały tutaj. Co tutaj dużo mówić. Także miejmy nadzieję, że teraz tylko ta hoja właśnie minutiflora będzie sobie tylko ciągle lepiej rosła i zobaczymy, co będzie z nią dalej, bo ja też nie mógłbym się doczekać, aż ona w końcu zakwitnie. Jeszcze to, co mogę Wam powiedzieć o tej hoi minutiflorze, to to, że w przypadku tej hoi to jest to już czwarte podejście w przypadku importu jej. Także nie wiem, dlaczego poprzednie nie wychodziły, czy aklimatyzacja wtedy nie wypadała, czy cokolwiek się stawało podczas importu, to jest czwarte podejście w przypadku tej hoi. Także zobaczcie, że ona żyje, jest dobrze i miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej, bo mam nadzieję, że też będę Wam kiedyś ją w stanie mógł zaoferować. Bo na razie nie wiem, czy ktoś aż tak dużą roślinę by kupił, dlatego że takie rośliny musiałyby być wycenione od tego, jak dużo liści tam jest, co może być na serio, ale to na serio ciężkie w przypadku takiej hoi, czy jak dużo węzłów tam jest, ile z tego sadzonek dałoby się zrobić. Nie wiem, jakby inaczej można było ją wycenić, oprócz tego, że można byłoby cenę zakupu pomnożyć przez moją marżę i wtedy też mogłaby wyjść cena sprzedaży, ale powiem Wam tak, takie rośliny raczej byłoby bardzo mało osób, które chciałyby je zakupić, także musimy trochę poczekać, aż one urosną, zostaną pocięte i tutaj rozmnożone i wtedy będziemy mogli iść dalej. Tak, jeszcze mam tutaj jedną hoję. Tutaj mogę Wam pokazać też taką bardzo drobnolistną. To jest Hoya species mini Kalimantan. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona wcale tak mocno nie przypomina tamtej poprzedniej hoi. A ja się zahaczyłem o jakąś inną hoję. Będę się musiał tam odczepić troszeczkę. Także Hoya mini Kalimantan, to co możemy zauważyć, to to, że ona posiada troszeczkę więcej splaszu i jednak te listki też są trochę inne. O. Zahaczyłem się o taśmę rzepową, którą była przypięta inna roślina. O.
Zobaczmy, tak będzie widać ładnie? Miejmy nadzieję, że się choć trochę sfokusowało. Także taka Hoya mini Kalimantan też może kiedyś zobaczymy, jak ona będzie dalej szła. A teraz chciałbym Wam pokazać ostatnią hoję, bo spójrzcie na tą hoję lacunosę. Także jest to Hoya lacunosa zebra skin. Spójrzcie, że ona jest na serio cudowna i duża. Naprawdę ona jest duża. Takie hoje takiej wielkości, jeżeli chodzi o hoje lacunosy, spokojnie mógłbym sprowadzać w importach specjalnych czy dla kogoś. Jednakże nie wiem, czy znalazłyby się osoby, bo wcale takie duże hoje nie są tanie. Jednakże jakbyśmy spojrzeli na wielkość tej rośliny, to są one już dość mocno opłacalne. Także jeżeli przyjrzymy się tej hoi lacunosy, tej hoi lacunosie chyba powinienem bardziej powiedzieć, to to, co możemy zauważyć, to to, że ma ona na serio cudowny, taki miętowo-srebrny kolor w połączeniu właśnie z takim ciemniejszą zielenią po środku. Ten splash, który mamy tutaj na liściach, jest on na serio prawie że wszędzie na całych liściach i możemy zauważyć, że odwrotnie występuje on, że splash jest na zewnątrz, a wewnątrz mamy już zielone części rośliny, takie ciemniejsze. Także te ciemniejsze części rośliny będą odpowiadały już za więcej pożywienia dla tej rośliny, no a wiadomo, że srebro już aż tak wiele to nie. Jeżeli chodzi o coś więcej z tego wybarwienia, to dlatego ona została nazwana Zebra Skin, bo komuś pewnie te tutaj właśnie ciemniejsze kropki, ciemniejsze paski przypomniały, że to wygląda podobnie jak zebra. Tutaj na serio nowiutkie liście, jakbyśmy zobaczyli, jak one cudownie wyglądają. O. Widać? Widać, mam nadzieję. Także to są piękne, najnowsze listki. No i pewnie komuś to zaczęło przypominać zebrę, no i dlatego Zebra Skin powstała. A że bardzo dużo osób lubi też dużo srebrnego na hojach, to też ona staje się coraz to coraz bardziej popularna. Także spójrzcie, jaka jest to ogromna już hoja. No, jest ona cudowna. Być może tak to nie najlepiej było widać, ale tak to by trzeba było chyba pokazać. Czy tutaj jakbyśmy sobie zrobili zbliżenie na tą część. O. Choć nie wiem jak dokładnie, no ale nic. Także spójrzcie tylko, jaka to jest wielka hoja, jaka ona jest duża. Nie jest to pewnie największa, największa hoja, jaka mogłaby być, ale już ten rozmiar mi się na serio bardzo podoba.
Także ona już między innymi była dostępna w malutkich doniczkach 7 cm i zobaczymy, jak to będzie dalej z podobnymi hojami, dlatego że mam tutaj również hoję Silver Plateau, jeżeli chcielibyście zobaczyć. A tej hoi to chyba w ogóle jeszcze nie było. Dlatego że to jest hoja chyba Rebecca Splash? Tak. Zobaczcie, jak ona wygląda. Tak wygląda hoja Rebecca Splash. Także kompletnie hoja, której nie chciałem dzisiaj pokazywać, nie myślałem o tym w ogóle, żeby ją pokazać, ale dlaczego by wam jej nie pokazać w ogóle? Także hoja Rebecca Splash charakteryzuje się tym, że ma na serio bardzo ciemnozielone liście z delikatnym splashem gdzieniegdzie. Też ona ciekawie wygląda, nie da się ukryć. Choć tego splashu coraz mniej niestety u mnie jest. Zobaczymy, co z nią dalej będzie. Ciekawe, czy jakby dać ją w inne miejsce, to może by troszeczkę więcej tego splashu robiła. Dlatego, że teraz ta hoja stoi dosłownie tutaj, gdzie jestem i wcale najwięcej oświetlenia to ona nie ma. To może będzie się trzeba zastanowić, czy by przypadkiem nie dać jej do większej ilości światła, może zmienić nawożenie, nie wiem, tak szczerze. Dlatego, że jakbyśmy się przyjrzeli na starsze liście, to tej wariegacji tego splashu było jednak trochę więcej. A teraz sama hoja wygląda tak. A tam mam nadzieję, że możecie dojrzeć, jak wyglądały poprzednie liście, które do mnie przyleciały. Okay. Odstawmy to już sobie, bo tak szczerze to by było na tyle, jeżeli chodzi o hoje, które chciałbym Wam dzisiaj pokazać, bo tych hoi jest jeszcze trochę. Są też hoje nowe zamówione, z tego co pamiętam, może nie jakoś bardzo dużo sztuk, bo z hojami to też jest ciężko, jeżeli chodzi o to, żeby dostać naprawdę piękne hoje w dosyć takiej akceptowalnej cenie, może nie tyle, że niskiej, ale takiej, którą byłbym w stanie za nie zapłacić. Także powiem Wam, że hoje to zależy, jeżeli chodzi o importy, bo są hoje, które na serio bardzo fajnie się importują. Bez problemu one znoszą aklimatyzację, choć te aklimatyzacje w przypadku hoi są zazwyczaj trochę dłuższe. To jednak to, co muszę zaznaczyć, to to, że czasami albo hoja przyjdzie w dobrym stanie, albo przyjdzie ona kompletnie zgnita. I teraz tutaj trzeba myśleć, co dalej z takimi hojami robić. Jeżeli chodzi o to, czy hoje mogłyby się pojawić na imporcie specjalnym, choć tego to już raczej nie będzie, ale czy na preorderze, coś w ten deseń, albo na live z Indonezji, no to jeszcze nad tym pomyślimy, zobaczymy, bo Teraz zastanawiamy się, jakby je kolejnym razem wysłać, aby jak najlepszym stanie one dotarły oraz jak najwięcej ich przeżyło. Także nad tym będziemy myśleć. Możliwe, żeby się pojawiły. W komentarzach możecie pisać o tym, jakich hoi szukacie, czy z hojami się interesujecie oraz jakie hoje by Was interesowały w przyszłości, o jakie hoje byście chcieli rozszerzyć swoją ofertę. Także ja Wam przedstawiłem troszeczkę hoi, jeszcze więcej hoi na pewno będzie u mnie dostępnych oraz ja też bym chciał kiedyś powiększyć swoją kolekcję hoi. Także dziękuję Wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was bardzo mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!